No siema, tutaj znowu ja i dzisiaj kontynuujemy sobie dalej Battlefielda 3.
Podsuwamy się do krawędzi i jak głowę, to ją kurwa odstrzelimy. Zrozumiano.
Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku skończyliśmy właśnie w tym miejscu.
Będziemy na pozycji. Zachować odstępy, nie zatrzymywać się.
I dzisiaj zaczniemy go, znaczy zaczniemy od tego miejsca kontynuować.
Mów do mnie, widzisz go? Jest!
No i okej, zacznijmy już grę. No idź, idź gościu, idź, idź, idź.
Tak, teraz!
No i musimy się przeczołgać, bo tam chyba w tym bloku, jak coś kojarzę, znaczy w tym bloku, zakładzie, nie wiem jak to można nazwać, jest po prostu jakiś tam snajper, którego musimy zdjąć za pomocą chyba bazuki, jak mi się wydaje, nie wiem.
Jest nasz snajper.
Nie wiem, nie powiem wam. Ale musimy się na razie tutaj chować. Zaraz, o, dostaniemy bazukę. Bazuka czy
Najlepiej strzelasz.
Jak zobaczysz błysk broni, rozwal gościa.
RPG?
Przyłóż się trochę.
Nie wiem jak to można nazwać.
Będę cię osłaniać, a ty strzelaj!
Mniejsza z tym.
Uwaga na gazy wylotowe. Przygotować się. 3, 2, 1, ognia!
I musimy go wyeliminować, tak? Wyeliminować. O, widzicie. Pyk, strzał. I nie ma go. Widzicie? Efekt bardzo fajny.
Niezłe trafienie! W porządku? W porządku.
Jeszcze musimy chwilę. Okej. I już idziemy.
Waszego człowieka i możemy dostarczyć go do punktu ewakuacyjnego. Będziecie nas osłaniać?
Idziemy, idziemy.
Jasna sprawa. Jaki kierunek? Odbiór.
Na razie to stoimy, nie? Ale zaraz będziemy szli. Okej, przemieszczamy się tutaj.
Szajbus 1-3 na pozycji.
Nasz znacznik taki.
Wygląda, że jest czysto.
Wybieramy chyba tą broń. Zaraz zobaczymy. Nie wiem.
Wypatrujcie wroga, nasi są tam całkiem odsłonięci.
Nie wiem, nie wiem. Nie powiem wam. Okej, już wiem. Klikamy dwójeczkę.
Przyjaciel na poziomie ulicy!
Wybieramy, aby zmienić broń podstawową, czyli klikamy dwójeczkę.
Balkony, lewa strona! Wróg na dachu, przed nami!
To jest jakiś tam karabin snajperski, pyk i strzelamy. I pierwszy hedzik. Tutaj już nie. Tu mi się może uda hedzik. A. Pyk, udało mi się, chyba w głowę trafiłem. Nie wiem, chyba tak. Ale to nieważne gdzie się trafi, ważne by zabić. Ups, tutaj coś nie pójdzie, nie no pójdzie. Tylko musimy tego gościa zdjąć, jak mi się wydaje, coś tak? Tak, jest tam. Pyk, pyk. Nawet nie zdążył wstać i nacelować. Widzicie, tak się gra. <laughs> Nie no, oczywiście ty.
Nie jestem jakiś pro w Battlefielda po prostu, nie no.
Są następni. Uważajcie na ulicę i dachy.
Lubię bardzo gry typu strzelanki czy coś takiego, ale pro nie jestem. Pyk. Ładnie się zdejmuje nawet. Nie, już to nie możemy jeszcze szyby chyba rozwalać, możemy?
Załatwione.
Nie wiem. Nie wiem. Nie będę się nad tym zastanawiał.
Kurwa, to chyba jakiś...
No ale gra jest ciekawa. Nie to tam. O, tam w oknie ktoś był. No i okej. Się przeładujemy. No ale chyba już wszystkich zdjęliśmy, jak mi się tak wydaje. Nie wiem, ale chyba tak. Okej, już wszystkich, bo misja została wykreślona.
Idą do nas, są w budynku.
Możemy przełączyć sobie na nasz kolejny pistolet.
Zejdziemy wreszcie z tego zasranego dachu?
Znaczy nie pistolet, tylko taki karabin.
Wrócić po własnych śladach. Trzeba znaleźć jakąś inną drogę na dół.
Nie wiem, jaki to jest dokładnie model tego karabinu. Ale nad tym też nie będziemy się tak zastanawiać. Bo jak wspomniałem, tutaj nie chodzi właśnie o model pistoletu, tylko o pistoletu, karabinu, nie wiem jak to można nazwać. Ale o grę po prostu, o samą grę właśnie tutaj chodzi.
Nic z tego, za daleko. Mostu. Do roboty.
I teraz to tutaj trzeba zrobić. Trzeba, ok.
Pieprzony harcerze.
Trzeba poczekać, aż oni przeniosą tą deskę. Położą ją chyba tu, położą ją na tym i na tamtym. I już będziemy mogli sobie przejść, tak. Możemy przebiegnąć jak to woli. Oni powoli przechodzą, jakby się bali czegoś.
Jazda, jazda, jazda!
Przecież się nie złamie ta deska, no to niech się nie boją. Chłopacy, co wy jesteście tacy. I tutaj też jest ciekawy moment, bo musimy skoczyć, haha, parkour. I tutaj znowu parkour, haha. O, też jest ciekawy właśnie element w tej grze. Pyk. Skaczemy. Też mi się to bardzo podoba właśnie. Także tutaj musimy skoczyć górą, chyba tak, pyk. No i zeskoczyliśmy na naszego kolegę.
Przejściowe problemy.
Ale to jest i tak mało istotne.
Przemieszczamy się do punktu docelowego. Odbiór.
Nie, nie można szyb rozwalać tutaj już. Chyba tylko w polu bitwy można je rozwalać.
Przebijamy się. A co będzie, jak wygra PRR?
Ale dokładnie też nie wiem, to wam nie powiem tego.
Kraj rządzony przez terrorystów to marne rozwiązanie.
No i biegniemy za nim.
Amerykę założyli terroryści dla terrorystów. Jak ci się zdaje, czym była Ameryka i historia o niepodległości?
Ups, strzeliłem przypadkowo w mojego kolesia z teamu.
Jak ty w ogóle trafiłeś do piechoty morskiej? Sam sobie często.
Ale na szczęście go nie zabiłem i misja jak na razie trwa. Okej, tutaj wbijamy z nimi razem.
I strzelamy znowu. Ale uważajcie chłopacy trochę, no znowu był ostrzał we własnych, no ale... Jak wy się tak nachylacie, no to co ja zrobię? Nie róbcie tak więcej. Chyba tam ktoś będzie, nie wiem, ale na razie amunicję trzeba przeładować, znaczy broń trzeba przeładować. No i widzicie, znowu on się nachyla. Ups, granat, granat, trzeba uciekać. Tutaj się schowamy. I stąd będziemy ich zdejmować. No i chyba wszyscy.
To nasz patrol?
I teraz tam idziemy, czy tam idziemy? Tam idziemy.
Skupcie się!
Okej, chodźmy. No, otwierajcie drzwi, bo chyba ja nie mogę na razie, nie, jeszcze nie mogę otwierać. I tutaj wchodzimy. Musimy poczekać, aż nasz kolega, czyli Montes,
Kurwa, mamy tu rannych i zabitych. Chwila!
zbada tego po prostu naszego też kolegę.
Dowódca Sajgusów tu 1-3! Musimy ewakuować rannych!
Musi sprawdzić, czy oddycha i takie tam bajery, rowery i inne.
Odbiór! Cholera, coś tu jest nie tak!
Ale no, chyba jak zbada, to będziemy musieli znowu coś strzelać.
Coś znalazłem!
A ten jeszcze, jak widzicie, musi...
O, nie jest dobrze! Ładunki wybuchowe! Drugi zrozumiano.
Co on robi tutaj? Bombę podłącza?
Kurwa mać, przyciągamy za dużo uwagi.
Nie wiem.
No co jest? Muszę wiedzieć, do czego jest podłączony!
No chyba on chce bombę rozbroić, a po prostu nie może.
Blackburn za przewodem! Jazda!
Bo jest jakiś... Po prostu trzeba... Nie wiem, co trzeba jeszcze. Wiem, że teraz... O, już wiem. Musimy iść po prostu tutaj. Ponieważ ten czerwony kabelek, tak mi się wydaje, był od bomby, nie? No i my musimy po prostu pójść za nim i po prostu go rozbroić. Sorry. Musimy pójść za tym czerwonym kabelkiem i rozbroić bombę. O, szczur wleciał nawet. Nie da się go zabić? Nie da się. A, to też jest mało istotne. No i okej, skaczemy. Jeśli będą jakieś tam małe lagi, nie, no to proszę nie zwracać na to uwagi, bo po prostu, no nie wiem. Czy tak Fraps mi nagrywa, że są takie lagi czy coś? Nie wiem. Nie powiem wam dokładnie, za co tak się dzieje. Ale myślę, że to nie jest co chwilę, tylko tam ile tam raz na, czy tam dwa razy na odcinek, także nie zwracajcie na to uwagi, zignorujcie to po prostu. Jak widzicie, tutaj musimy się bić z tym kolesiem.
A raczej my go bijemy, on nas nie bije, ale to szczegół. Jesteśmy po prostu lepsi od niego i dlatego. Okej, bomba jest chyba rozbrojona. O, ja też lubię właśnie dobijać, tak jak są ludzie na przykład, to... O, pyk, lubię. Lubię jeszcze tak po prostu w nich strzelić. Jak po prostu już ktoś nie żyje, to lubię w niego jeszcze strzelić, dobić go. No i tak, chyba w tym momencie będzie nasz koniec. Ale nie martwcie się. Już za niedługo będzie kolejny odcinek i właśnie od tego momentu będziemy kontynuować. Także to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszamy do subskrypcji kanału, łapkowania filmów w górę, bądź jak to woli w dół. No i pisania komentarzy. Trzymajcie się, hejka!